Cześć wszystkim. Właśnie mija za chwilę piąty dzień płatnej gry Albion Online, więc tak naprawdę za jakieś trzy i pół godziny zaczną grać gracze free to play. No więc to jest idealny moment, żeby podsumować, co się działo przez ten cały okres płatnej gry. Oczywiście zaczniemy od czegoś banalnego, czyli zaczniemy sobie od, ranke- od rankingu. Zobaczmy sobie całkowitą sławę. Gracze całkowitą sławę ma sto dziewięćdziesiąt milionów, tutaj wbite sto osiemdziesiąt pięć, ale spokojnie, nie martwcie się, to nie są gracze, którzy zrobili to solo, tylko to najczęściej w dużych gildiach biegają na statyki albo na takie zamki. Już Wam pokazuję, o, przykładowo tutaj jest miejscówka. I biegają sobie w takie miejsca, gdzie są grupowe stwory i biją to tam w dziesięć piętnaście osób i tam bardzo dużo sławy w-, wpada. Również, co mogę powiedzieć, jeśli chodzi o ten ranking indywidualnej sławy? Widzę, że on spada z dnia na dzień. Chodzi mi o intensywność ekspienia tych graczy, czyli prawdopodobnie jeszcze pewnie z tydzień czasu i gracze już będą po prostu z-, na spokojnie, już nie będą takiego mocnego hard pushu robili pod, pod tą sławę. Nawet można to zobaczyć po, przy zbieractwie. Oczywiście pierwszy gracz no to trzy miliony sześćset. Jeśli sobie pomyślicie, jak on to zrobił, no kto pierwszy szybciej wbijał, yy, przykładowo, nie wiem, sierp na T pięć, T sześć, to biegał po y, czarnych mapach albo po Avalonach, gdzie były grupówki na Avalonach, zabijał i zbierał, albo biegał sobie na czarnych mapach, gdzie pojawiały się staki trzydzieści na trzydzieści, na przykład pięć dwa y, roślinki i nikt inny tego nie mógł zbierać, no to tak naprawdę miał monopol na te y, rośliny, czy tam inne surowce. Ale inne gracze tam na przykład, y, nie wiem, top sto i tak dalej, albo inaczej, może top trzysta, top czterysta, no to już tak nie pędzą, jak pędzili na samym początku. Na początku był tylko taki hard push pod ten ranking, a widzę, że teraz się trochę zwolniło. Dobra, sprawdźmy sobie w takim razie sława P V P. No tu już gracze mają dwadzieścia jeden milionów w zaokrągleniu. Możemy sobie zobaczyć, co taki gracz ma na sobie ubrane. No i biega tutaj, widzę, że z kosturem pięć trzy. pięć trzy, a go zabili z czym? Też go zabili z takim kosturem pięć trzy i set sześć dwa. No to bez rewelacji, bo pewnie są gracze, którzy biegają z lepszymi setami. O, na przykład tutaj mamy, nie, to kurtka siedem trzy, ale bardziej podwójne miecze pięć cztery. Tu już gracz ma. Teraz sobie zobaczmy następnego. O, tu jest item na przykład siedem cztery. No i tu gracz już y, pięknie. Mamy siedem trzy kurtkę, osiem cztery. No właśnie to też chciałem przed chwilą powiedzieć o czapka osiem cztery. To właśnie chciałem przed chwilą powiedzieć, że już jest dużo itemów osiem cztery tak naprawdę. Nie wiem, czy są na sprzedaż, zaraz sobie zobaczymy, bo nie sprawdzałem. Ale e, jeśli chodzi o graczy, którzy biegali w osiem cztery, no to już kilku widziałem.
No to tak wygląda ranking P V P. Słaby widzieliśmy. Możemy jeszcze zobaczyć srebra, ile ludzie pozbierali. dziewiętnaście przecinek trzy miliona. To bez, bez rewelacji. To tak jak mówię, bo biegałem w tych grupówkach i tak dalej. Ja tylko dwa dni ekspiłem na mobach. Potem dwa dni to się bawiłem w zbieractwo i trzy, w sensie no trzy dni można powiedzieć zbieractwo. I ja pięć milionów sześćset w dwa dni tylko uzbierałem, bo ja grałem solo na czarnych mapach, zabijałem moby i tyle wypadło w dwa dni Silvera. Więc tak naprawdę ci gracze tutaj podniesienie Silvera z ziemi to tak za, za dużo nie, nie, nie zgarnęli. Dobra. Sprawdźmy sobie ten rynek, bo aż mnie to ciekawi. Sprawdźmy sobie osiem cztery, czy są jakieś na sprzedaż. W Thetfordzie nie ma. Nie wiem jak w innych miastach, nie będę tutaj teraz przeskakiwał, ale w taki sposób to yy, można sobie sprawdzić, że w Thetfordzie nie ma, to prawdopodobnie w innych też nie będzie. I zobaczymy sobie w takim razie zbroje ósemkowe. No już ósemkowe można sobie kupować na spokojnie. Więc jak ktoś chce, może już sobie osiem zero kupić, osiem jeden, osiem dwa jakieś są pojedyncze, osiem trzy, bo nawet kurtka prześladowcy. No i osiem cztery nie ma, to tak jak sprawdzaliśmy. Z ciekawości sprawdzę, bo w dniu wczorajszym jeszcze sierp osiem nie był na sprzedaż. Jaka zbroja, wszystko. Nie ma. Ósemkowego sierpu jeszcze nie ma do kupienia w Thetfordzie. Nie wiem jak w innych miastach. Jak oczywiście sobie bym wbił na ósmy poziom, to bym sobie pobiegł sprawdził. Na chwilę obecną tego nie ma, mam dopiero dwadzieścia cztery procent głównej specki. Brakuje mi oczywiście punktów nauki. Więc tak mniej więcej tutaj się rynek pokazuje. Jeśli chodzi o moje odczucia, no to e, zrobiłem troszkę błędów na samym początku, bo mogłem bardziej iść w to zbieractwo na start, e, bo teraz bardzo dużo ludzi już po, po uzbierało te, e, odpowiednie te tiery na tier siedem i mnóstwo graczy jest na, na mapkach i zbiera. Mogłem na samym początku zrobić zbieractwo, a w dwa dni, w pierwsze dwa dni to się bawiłem bardziej ekspienie. Ale też nie jest źle, jest dobrze. Fajnie się gra. Oczywiście myślałem, że będę miał bardziej taką y, chęć grania, że po piętnaście dwadzieścia godzin będę grał i y, bił te rank, y, rankingi, no ale niestety czym człowiek chyba starszy, tym mniej mu się tego chce robić. Y, tak wyglądają moje statystyki. Nie jest źle, tam dwadzieścia milionów sławy, ale to od dwóch dni praktycznie stoi, jeśli chodzi o zabijanie. Ja tylko teraz zbieractwo robię prawie sześćset tysięcy zbieractwa. Mogę wam pokazać, jak wygląda sześćset tysięcy zbieractwa. No to jest dwieście, no tylko nie jest ten zaktualizowane, bo przed chwilą sobie robiłem zbieractwo, więc tam pewnie będę liczby na poziom tam, nie wiem, ze sto dziewięćdziesiąte miejsce pewnie prawdopodobnie. E, tak to wygląda. Teraz jak wejdzie free to play, pewnie dużo się zmieni, bo dużo graczy będzie grało. E, rynek pewnie też się zmieni z itemami.
Welcome, friend.
Ale mogę powiedzieć, że itemy strasznie tanie się zrobiły. Dajmy na przykład, nie wiem, podwójne miecze.
Czwórkowe kosztują piętnaście tysięcy, więc jak wejdą gracze free to play, to tak naprawdę mogą od razu praktycznie biegać w setach cztery zero. No pewnie cztery jeden to też pewnie jakieś śmieszne, no czterdzieści siedem tysięcy. cztery dwa, sto czterdzieści pięć. To nie są duże pieniądze, naprawdę. Jeśli będziecie, nie wiem, expić sobie na... Nie, nieważne gdzie, Silver wypada wszędzie tak naprawdę spoko, więc będziecie w stanie bardzo szybko sobie kupić te sety cztery zero, cztery jeden, cztery dwa. Możemy jeszcze sprawdzić, no bo są skiny właśnie tych Pegazów i tak dalej. Pegaz, ja oczywiście zużyłem swojego, ale jednego kupiłem Pegaza za dziesięć milionów. Widzę, że już są za szesnaście milionów skiny, więc jeśli ktoś będzie teraz startował free to play, no to jeśli wam się uda szybko jakieś silvera zdobyć, no to będziecie mogli sobie kupić takiego skina i albo sobie użyć, albo zostawić, no bo prawdopodobnie, jak to historia pokazuje w Albionie, każdy skin, który jest jakiś tam unikatowy, no to on będzie drożał z, z każdą chwilą. Więc można go inwestycyjnie sobie kupić. Ja tak zrobiłem, że jednego użyłem, drugiego kupiłem sobie inwestycyjnego. Tutaj mam w taki sposób. Czy coś więcej jest wartego powiedzenia, jeśli chodzi o podsumowanie? Wydaje mi się, że na chwilę obecną nie. Przecież tak wszyscy za chwilkę się zalogują na ten free to play, zobaczą, jak to wygląda, pograją. I wydaje mi się, że serwer zacznie się robić za chwilę taki mm, spokojny, taki jak amerykański, że wszyscy będą spokojnie sobie grali, już nie będzie takiego wyścigu w rankingach. Każdy będzie sobie po prostu robił swoje. No i mam wrażenie, że będzie dużo więcej graczy, którzy będą biegali na czarnych mapach. No bo teraz biega trochę tych graczy, ale nie jest tak dużo, żeby było jakby ciężko sobie poradzić na tych mapkach. No dobra, z mojej strony to wszystko. Widzimy się na otwartym świecie Albion Online za kilka godzin, jak się gracze zalogują. Ja Wam oczywiście życzę miłego dnia. Trzymajcie się. Hej.